Siema. Dostałem takie coś. To jest coś do mycia szyb chyba, okien. Nie wiem. Wiem tylko, że się nie ładuje. Zaraz sprawdzimy. Był pod ładowarką podobno 2 dni i nic. Nawet... O! Ale się wyłącza. No coś jest ewidentnie nie tak. To chyba powinno po wciśnięciu cały czas się kręcić, nie? No, to 2 dni pod ładowarką był. Spróbujemy podładować tutaj, zobaczymy, jak to wygląda. W ogóle się nie ładuje. Nic nie pobiera. Ale się świeci. A czemu tak? Nie, to w ogóle się nie ładuje. Zaraz sprawdzimy pod ładowarką. No, zaraz. Nie, to samo. Dobra. To, co gumisie lubią najbardziej, rozkręcamy.
Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne sny. Nagle w tłumie, samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, dzień, godzina zwierzeń, zwierzeń. Dzień, dzień, przy twarzy twarz. Szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz, lecz, czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście nie widziałeś tego jeszcze, popatrz!
O! Siła prawdziwa! Oj, udało się. Ale co się naszarpałem, to moje. Oj, teraz to nam zejdzie. O właśnie. Ło! A to jakaś guma trzyma. Proszę, proszę. Toś to silikon jakiś. Co to jest za technologia? Mam w fajce takie baterie. No dobra. Ciągnijmy to wszystko. No okej. To było trochę ciężko, żeby to bujnąć, ale już się rusza. To chyba ma się kręcić, nie? Chyba tak, bo tu jest silniczek. Porusza tym całym, a to porusza tym. Technologia. Ale sprawdźmy napięcie w tej baterii. Mamy 4,11. Widać? Nie widać, słabo widać. O. 4,11, 3,7. Może to po prostu nie chciało się bujnąć, bo ten był zablokowany. Bo jak próbowałem palcami ruszyć, to tak i poszło. A teraz już lekko chodzi. Zobaczymy. A co? A jak to było? Właśnie, jak to było. Weź to traf teraz.
Dobra, trzeba to całe wyciągnąć, o ile wyjdzie. Cały silniczek. I włożymy jako jedną całość. Idzie, idzie. Poszło. No i pięknie, w czym problem. Ok. Chodzić, chodzi, znaczy kręci się. Mówiłem. Może to można jakoś rozebrać i wyczyścić, nie? Bo to przydałoby się, nie mówmy, że nie. Tu kamienia jest bardzo dużo. O, patrzcie, jak zardzewiały śrubki. Dobra, próbujemy to wyczyścić. Nie wiem, jak się do tego dostać, boję się, że rozwalę. Ale póki co działa, no płynnie to chodzi. Popsikam jeszcze alkoholem, może to coś da. Tak popękało. To nie ja, to było już. Nie, to by trzeba było tego wlać. Na kamień jest dobry ten. No. No. Pusta głowa. No, ja wiem co. <laughs> By trzeba było wlać tego. No. Google. Okej, Google. Co jest dobre na kamień?
Najskuteczniejsze jest usuwanie kamienia nazębnego scaling stomatologa.
Nie, czekaj.
Możesz zapobiegać jego powstawaniu przez dokładne szczotkowanie zębów pastą z fluorem minimum 2 razy dziennie, nitkowanie i używanie płynów do płukania ust, np.
Nie. Gdzie jest ten telefon?
z chlorheksydyną.
<laughs> Oj, cicho bądź już.
Niektóre domowe metody, jak płukanki
Cicho! Cicho. Co jest dobre na kamień z wody? Odkamieniacz dobry na wodę. Z wody.
Na kamień z wody, osad wapienny, najlepsze są substancje o odczynie kwaśnym. Możesz użyć domowe sposoby. Ocet, mieszany z wodą 1 do 1 lub nierozcieńczony na uporczywe osady.
Ocet! Właśnie.
Kwasek cytrynowy lub soda oczyszczona, jako pasta z wodą.
Dobra, cicho.
Specjalistyczne odkamieniacze slash.
Ocet. Właśnie, ocet mi chodziło. Ocet jest dobry na kamień. No i myślę, że jak to po prostu się wleje tam kamień i się włączy, to i to się odkamieni. Nieważne. Złożymy i zobaczymy, czy to działa.
Dajcie las! Tyle słońca w całym mieście nie widziałeś tego jeszcze, popatrz! O, popatrz! Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz! O, popatrz! Wiatr porywa ich spojrzenia, pięknie światłem znów się, popatrz! O, popatrz!
O! O, tu mamy inny problem chyba. Złożony nie działa, a rozłożony działa. Czemu? O co tu chodzi? Eee, nie tak prędko. Pewnie się dziadostwo wadzi.
No okej. <clears throat> To mi wygląda na to, że to się ociera. Widzicie, tutaj jest ten i to powinno wejść między te. <laughs> Tutaj jest ten, powinien między te i tego. Jak wziął tego. No dobra. Co my tu możemy zrobić? Możemy ten silniczek pociągnąć z tyłu, do tyłu bardziej. Nie, nie da się, bo będzie nam wadzić. Ojej, oj, czemu to jest... Czemu? No nie widzę dobrze, co tam się dzieje. No właśnie, to jest dokładnie to, co mówię. To, ale śmierdzi. Gumą spaloną. Dobra, wyciągnijmy to jeszcze raz, zobaczymy. Przyjrzymy się temu dokładnie. Widzimy, problem jest z tej strony. Od tej gumy. Można to wyciągnąć? Nie, ale coś pyknęło i się oddaliło trochę. Ale tego nie uszkodzić, nie urwać, nic. Bo to jest w tę stronę. A teraz jest miejsce. Trochę pociągłem w tę stronę, tam kliknęło coś i pociągłem to od tego. <laughs> Profesjonalny youtuber, ten od tego, tamtego. Aha, działa? Teraz działa. W ogóle tak lata całe, jakby się pokrzywiło. Ale dojdziemy do tego. Jak to się robi?
Działa. Udało się. Udało się. I pamiętajcie, nie wyrzucamy. Jeszcze się nada. On miał iść na śmieci. Nie marnujmy pieniędzy. Trzymajcie się ciepło. Ciao.